Premier i jego żona zaszczepieni. Wiadomo, którym preparatem premier Mateusz Morawiecki zaszczepił się AstraZenecą. Premier Mateusz Morawiecki został zaszczepiony przeciw COVID-19 na Stadionie Narodowym pierwszą dawką preparatu firmy AstraZeneca. Szczepionkę przyjęła też jego żona, Iwona Morawiecka. Z danych rządowych wynika, że w Polsce wykonano ponad 10 milionów szczepień przeciw COVID-19, a ponad 2,5 milionów osób jest w pełni zaszczepionych. Mateusz Morawiecki na szczepienie zarejestrował siebie i żonę 20 kwietnia. Jak poinformował wówczas na Twitterze, zrobił to, korzystając z numeru 989. Kochani, szczepimy się, bo chcemy szybko wrócić do normalnego życia. Do dzieła, skomentował premier we wpisie na Facebooku. Jak przekazał, wszystko przebiegło szybko i sprawnie. Jesteśmy bardzo wdzięczni i dziękujemy służbom medycznym ze szpitala na stadionie PGE Narodowy, dodał. Na szczepienie przeciw COVID-19 czeka też prezydent Andrzej Duda. Jak powiedział w wywiadzie dla Interim.pl i Polsat News, przyjmie szczepionkę firmy Moderna. Ponad 10 milionów szczepień do tej pory w Polsce wykonano 10 069 710 szczepień przeciw COVID-19. W pełni zaszczepionych osób, dwiema dawkami szczepionek firm AstraZeneca, Pfizer-BioNTech lub Moderna albo jedną dawką preparatu Johnson & Johnson, jest w naszym kraju obecnie 2 543 112. Narodowy Program Szczepień to gigantyczny wysiłek lekarzy, pielęgniarek, ratowników, laborantów, wszystkich, którzy od kilku miesięcy z poświęceniem realizują go bezpośrednio w punktach szczepień, napisał na Twitterze szef KPRM i pełnomocnik rządu do spraw programu szczepień Michał Dworczyk. Minister podziękował wszystkim zaangażowanym w program szczepień. Do końca czerwca rząd planuje wykonać 20 milionów szczepień przeciw COVID-19.